Zgubiłeś coś w samolocie i nie wiesz, jak się zachować? Wykonaj te trzy rzeczy. Cześć, jestem Marcin i pracuję na najlepszym lotnisku w Europie. Po pierwsze i najważniejsze, jeśli Twój lot wylądował kilka minut temu, spróbuj wrócić na gate. Być może uda się jeszcze dostać do samolotu i odebrać zagubione rzeczy. Punkt drugi. Jeśli drzwi są zamknięte lub na przykład autobus przywiózł Cię na lotnisko, to nie ma jak wrócić do tego samolotu, dlatego w takim przypadku zgłoś się na Transfer Desk. Zazwyczaj pomagamy w takich sytuacjach, natomiast może to trochę kosztować. Na lotnisku w Zurychu bierzemy za to osiemdziesiąt franków, a związane jest to z tym, że trzeba zaangażować minimum kilka osób w szukanie, a na koniec trzeba jeszcze dostarczyć tą zagubioną rzecz do Ciebie. Jest to przydatne, jeśli masz coś ważnego, na przykład dokumenty lub paszport, bez którego Twoja dalsza podróż nie może się odbyć. Numer trzy. Jeśli żadna z dwóch poprzednich opcji nie jest możliwa, wtedy wejdź na stronę lotniska w zakładce Lost and Found. Zazwyczaj masz przygotowany formularz, gdzie wypisujesz, co zgubiłeś, jakiego dnia, numer lotu, gdzie siedziałeś albo gdzie to zgubiłeś. I wtedy, jeśli na lotnisku odnajdzie się taka rzecz, zmaczują ją razem z Tobą, wtedy się z Tobą skontaktują i wtedy ustalicie też sobie, jak możesz odebrać tą rzecz. Czasami wysyłamy również do pasażerów, ale oczywiście na, na koszt pasażera. Jeśli dowiedziałeś się czegoś nowego, zostaw follow, jeśli będziesz kiedyś na lotnisku w Zurychu, to wpadnij na kawę.